W Państwie Środka połączenie z internetem nie oznacza, że połączenie z Google jest możliwe. Dzisiaj jest środa, 8 listopada 2023 roku. W Państwie Środka połączenie z internetem nie oznacza, że połączenie z Google jest możliwe. W niniejszym wpisie podzielę się kilkoma ze swoich frustrujących doświadczeń związanych z połączeniem z internetem w Państwie Środka. Wiele popularnych serwisów internetowych takich jak Google, Instagram i YouTube jest obecnie niedostępnych w Chinach kontynentalnych ze względu na wielką zaporę sieciową zapobiegającą udanym połączeniom z takimi serwisami. Inaczej mówiąc, takie serwisy są zablokowane w Chinach kontynentalnych. Jednak zablokowane serwisy czasami mogą zostać odblokowane za pośrednictwem wirtualnej sieci prywatnej. Niestety wydaje się, że wraz z upływem czasu wielka zapora sieciowa staje się coraz mocniejsza, także odblokowanie wyżej wymienionych serwisów za pośrednictwem wirtualnej sieci prywatnej staje się coraz trudniejsze. Po powrocie do mieszkania babci ze strony mamy w małym chińskim mieście spróbowałem pobrać kilka darmowych programów, które służą do zapewnienia wirtualnej sieci prywatnej. Ku mojemu rozczarowaniu wszystkie próby połączenia z wirtualną siecią prywatną zapewnioną przez te programy nie powiodły się. Na szczęście dane mobilne w jednym z moich urządzeń mobilnych pochodzą z dwóch specjalnych regionów administracyjnych Chin, w których wielka zapora sieciowa jest poza zasięgiem, bo Chiny kontynentalne nie obejmują tych regionów. Muszę włączyć dane mobilne w telefonie, żeby mieć dostęp do wyżej wymienionych serwisów w telefonie, a muszę podłączyć telefon, który ma włączone dane mobilne, z laptopem za pomocą kabla USB, żeby mieć dostęp do nich na laptopie. W przeciwnym razie nie mógłbym korzystać z Google i Wikisłownika, które odgrywają istotną rolę w moim tworzeniu wyjątkowej odmiany polszczyzny. Martwię się, że dane mobilne w telefonie zostaną wyczerpane. Z tej perspektywy życie w Chinach może być uważane za ciężkie.